Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim bardziej jesiennym vlogiem i plan na dzisiaj jest taki, dekorujemy pokój. W końcu. Miałam to już z Wami robić na poprzednim filmie, ale byłam chora i nie za bardzo mi się chciało, dlatego trochę się to e, przełożyło czy coś. I tak jak już Wam mówiłam na wcześniejszym filmie, parę akcentów jesiennych w pokoju mam, choćby i nawet to łóżko, ale to nie jest wszystko i tak naprawdę wszystko zrobimy dopiero dzisiaj. Bardzo się cieszę, bo już chciałam sobie udekorować ten pokój, dać wszystkie jesienne dekoracje, ale z tyłu głowy miałam takie, że no nie, muszę to nagrać i w ogóle, a no byłam chora i nie miałam za bardzo siły na nagrywanie, no ale zrobimy sobie to dzisiaj, więc bardzo się cieszę. Tutaj mam przygotowane moje dekoracje i nie jest ich jakoś za dużo, aczkolwiek yy, no zawsze mogę coś ukraść mojej mamie, więc najwyżej coś do tego dojdzie, no ale tak mniej więcej Wam pokażę. Tutaj yy, są zdjęcia, które kiedyś z Wami wywoływałam w Rossmannie. Taki misiek, on nie jest do końca jesienny, ale kolorystycznie mi pasuje do tych wszystkich dekoracji, świeczki, dużo świeczek ogólnie. Taka dynia, tutaj jest jeszcze więcej dyń, jakieś cotton ballsy i coś takiego. To już zdążyłam ukraść mojej mamie, tylko kamera nie współpracuje. O, takie fajne. I to mam zamiar dać tam. Ten grzybek jest bardzo ładny, tutaj jest yy, taki brązowy, więc jakoś to fajnie ogarniemy i będzie ładnie. Skończyłam dekorowanie i fakt, mam trochę mało tych jesiennych ozdób, ale już Wam pokazuję co je. Tutaj jeszcze będę musiała coś ogarnąć, ale zacznijmy od tego, że no oczywiście jest tutaj ta kulka, dynia, te, nie wiem, jakieś liście i krzaki. Wymieniłam też zasłonę, aczkolwiek ona trochę tutaj nie współpracuje i no trochę to widać na kamerze, dlatego później się jeszcze z tym pobawię. Na półkach wystawiałam takie rzeczy, mamy dynię taką bardziej halloweenową, tutaj jest grzybek i dynia tak samo. No a jeszcze wyżej mamy duszka i no dynia. Na toaletce postawiłam taką muszlę z no znowu jakimiś badylami. Ja bardzo lubię te badyle, bo fajnie one wyglądają. I obok postawiłam te perfumy, bo moim zdaniem fajnie wyglądają. I te perfumy to w ogóle też jest bardzo fajny zapach na jesień, mogę Wam go polecić. Łóżko teoretycznie już widzieliście, ale pokażę Wam je jeszcze raz, bo mega mi się podoba. Na tej szafce między innymi rozłożyłam cotton ballsy i oczywiście mamy tutaj jakieś takie jesienne dekoracje. Między innymi taki wazon, taka świeczka bardziej halloweenowa, mamy jeszcze takiego grzybka i tutaj dynię. Tutaj mamy ramkę z takim jesiennym obrazkiem, powiedzmy, do tego jeszcze taka kulka i kalendarz, ale on akurat nie jest jakoś tak stricte jesienny. Na biurku w zasadzie pozmieniało się no tylko tyle, tutaj nie ma jakichś takich drastycznych zmian. I nad biurkiem mamy zdjęcia różowe, na szczęście na kamerze tego nie widać, bo już Wam mówiłam we wcześniejszym filmie, że coś ze mną te drukarki z Rossmanna nie współpracowały i drukowały mi różowe zdjęcia. No ale już stwierdziłam, że je tak zostawię i tak za niedługo chyba będę na Empiku zamawiała takie większe zdjęcia, więc od razu może wezmę te i nie będą one różowe. Zrobimy sobie teraz ciasteczka. Mam takie fajne jesienne foremki z Pepco oczywiście i sobie zrobimy jakieś. Na pewno jeszcze będę chciała zrobić kiedyś cynamonki i już chyba mówię to od trzech lat, ale kiedyś je zrobię, może. Ale teraz idziemy robić ciasteczka. No a teraz przejdziemy sobie do pielęgnacji. Swoją drogą Yepoda w swojej kolekcji ma zestaw kosmetyków, w którym znajdziecie wszystkie potrzebne kosmetyki do pielęgnacji i dzięki któremu ta pielęgnacja stanie się ultra prosta. Oczywiście zaczynamy od oczyszczania, podwójnego oczyszczania i tutaj mam takie kosmetyki. Jest to między innymi balsam na bazie oleju, no i do tego pianka na bazie wody. O podwójnym oczyszczaniu już Wam kiedyś opowiadałam, więc tutaj nie będę się powtarzać, ale bardzo lubię ten balsam do makijażu, ponieważ zmywa wszystko, nawet wodoodporny makijaż. A jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to dobrze wiecie o tym, że ja używam tylko i wyłącznie wodoodporne tusze do rzęs i zaraz zobaczycie, jak sobie z nimi poradzi. No za ładnie to ja teraz nie wyglądam, no ale patrzcie, jak ta maskara została zmyta. I proszę bardzo, wszystko mamy zmyte. Teraz używamy pianki, która domywa pozostałości na bazie wody. Kiedyś bardzo nie lubiłam oczyszczania i używałam do tego wielu kosmetyków, naprawdę bardzo wielu. A teraz, kiedy używam tylko dwóch kosmetyków do oczyszczania, to jakoś tak przyjemniej mi się zmywa ten makijaż. No i jest on też już zmyty za pierwszym razem, a nie, że trzeba kilka razy nakładać ten sam produkt na twarz. Zmyłam już tą piankę i teraz przechodzimy do mgiełki, która przygotowuje cerę do dalszej pielęgnacji i też od razu nawilża.
Ostatnio cały czas używam tego serum. To jest już moje drugie opakowanie i jak widać, no już trochę go zużyłam. Co też fajne w tych kosmetykach, to to, że na opakowaniu macie od razu pokazane, w jakiej kolejności ich używać oraz czy są one na dzień i na noc. Także ta pielęgnacja naprawdę staje się takim przyjemnym rytuałem. No i na koniec krem. Ja tutaj akurat krem na noc, oczywiście w zestawie też jest ten na dzień. I właśnie tak wygląda moja codzienna pielęgnacja cery. Zobaczcie tylko, jak ta cera wygląda, jakie jest glow. Oczywiście link do tych kosmetyków zostawię Wam w opisie. Co to by był za vlog bez mojego siedzenia w książkach, dlatego teraz zrobimy sobie fiszki z angielskiego, bo mam kartkówkę. Jest to e, Unit dwa, jakieś tam słówka i no nie wiem, zobaczę, zrobię sobie oczywiście te fiszki na GoodNotes. Ostatnio jak dodałam na relację zdjęcie tego podręcznika, to wiele osób się mnie pytało, jak ja to zrobiłam, że mam e, podręcznik na tablecie. Ogólnie to książki od angielskiego mają te takie kody, na których możecie się zalogować i tam mieć e, podręcznik w P D F-ie. Ja akurat nie mam podręcznika, w ogóle totalnie nie mam, ale na szczęście mam e, Anię, która mi dała ten kod i się <laughs> zalogowałam u niej i tak sobie żeruję. Ćwiczenia są moje, bo ona ma tam swoje, więc ja robię je tutaj i no mam podręcznik, więc czego chcieć więcej. Nasz nauczyciel nie ma nic przeciwko temu, że siedzimy na tabletach, nawet się cieszy, że przynajmniej coś na tych lekcjach robimy. I ja też mu nieraz pokazywałam jakieś tam moje notatki do sprawdzenia, więc ja jestem legitna. Mam nadzieję, że nie ma do mnie żadnego problemu i teraz będę sobie robić fiszki. Mamy kolejny dzień i ja właśnie wróciłam ze szkoły. Przeżyłam dwie godziny biologii. W zasadzie to tylko jedna była wyzwaniem, bo na drugiej był e, fakultet wyjątkowo dla osób, które no, piszą maturę z biologii. A tak się składa, że ja akurat nie piszę, więc e, mogłam sobie robić co chcę. Oczywiście w miarę wykorzystałam sobie ten czas i w ogóle odzyskałam e, moje repetytorium e, do <laughs> matematyki, bo cały czas było u mojej korepetytorki. I teraz chcę w końcu przysiąść do tej matematyki, bo wcześniej skupiałam się na wszystkim, tylko nie na tej matmie, bo tutaj miałam sprawdzian z biologii, tutaj coś z polskiego i ta matematyka tak schodziła trochę na drugi plan. I teraz zamierzam przede wszystkim się na niej skupić, bo no jednak zamierzam to pisać na maturze, także pasowałoby to umieć. I teraz też te tematy z biologii bardziej mi siedzą. Ten pierwszy dział był jakiś taki dziwny, ten jest lepszy, robimy jakieś krzyżówki, to to jest w miarę proste i no mam nadzieję, że reszta tematów też taka będzie. Ale mam nadzieję, że e, pani nie będzie mnie jakoś tak mocno cisnąć z tej biologii, bo wie o tym, że nie piszę matury z rozszerzonej biologii. No i co? Zrobiłam sobie herbatkę do mojego jesiennego kubeczka. Jeszcze byłam w aptece i odebrałam sobie e, taką maść sto pięćdziesiąt złotych. Ale to więcej Wam powiem na jakimś innym filmie. Teraz zacznę sobie coś ogarniać z angielskiego. Nienawidzę tych swetrów, one są bardzo ładne, Ale nie mogę się w ogóle w nich <laughs> ruszać. I na jakimś tam filmie Wam mówiłam, że zrobię Wam update z tym swetrem, czy będzie wygodny, bo no myślałam, że jest taki luźniejszy, to nie będzie się podwijał. E, nieprawda, podwija się cały czas i no denerwuje mnie, ale jest bardzo ładny. I w ogóle jeszcze e, dodałam parę takich jesiennych akcentów w pokoju, więc e, może Wam je pokażę. A ogólnie chodzi mi o to, że tutaj na tych półkach obok toaletki dałam sobie lamę i tą taką kulkę. Ona jest, powiedzmy, że trochę jesienna. I na dole mamy dynię. Także co, ja teraz idę ogarniać lekcję, bo mam taki jakby luz do piątku, bo jedynie w piątek mam sprawdzian z polskiego i teraz będę mogła sobie na spokojnie porobić angielski, matematykę, też ten polski. A tak to przez ostatnie dwa dni stresowałam się biologią, więc yy, nie będę Was już tutaj przynudzać yy, nauką na tym jesiennym vlogu. I to też będzie yy, na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!